Efektownie witający się dzisiaj z klatką Federacji K S W nasz mistrz olimpijski Szymon Kołecki. Dobry wieczór.
Dobry wieczór, witam wszystkich.
Czułeś jakieś takie szczególne podekscytowanie Rafał, dzisiaj po raz pierwszy do
Nie, generalnie ostatnie półtorej doby zawsze przed walką to jest taki trudniejszy okres przynajmniej dla mnie. Nie jakiś strasznie, ale czuję się emocje zbliżające. Jeszcze w rozgrzewce. Kiedy już zdałem dwieście,
Co to za uraz?
Dwugłowy urwał się. Dwugłowy uda.
Urwał się zupełnie?
No czuję po prostu, skurcz od razu w nogę złapał pośladkowo, więc wiem, co to znaczy.
Taka nieszczęśliwa trochę ta walka. Najpierw niespodziewany element też odegrał tam rolę.
Takie uroki, taki sport.
Nic się nie stało.
W pewnym momencie po prostu już nic się nie działo, tylko po prostu dosyć, dosyć, bo po prostu noga już sztywna się zrobiła. Nic tam, żadnego obijania nie było, nic, tylko po prostu noga sztywna.
A co myślisz o pozostałej części tej walki? Bo tam naprawdę dwóch herosów to było widać się starło.
No i tak, i tak, i, I taka zasada miała być, że po prostu będziemy się lać.
przejdźcie, przejdźcie, przepraszamy.
A noga piernęła i trudno się mówi.
Czy ja wyjdę pierwszy?
Myślisz, że będzie rewanż?
Nie, nie trzeba zadawać.
Zobaczymy.
Nie, nie trzeba.
Tutaj, tutaj, tutaj. Prawo, prawo. Dzięki. Powodzenia.
Tak, ale dobrze wziął aparat.
Na wprost od razu, nie? Tu nie zamykamy tam.